To tylko zwiedzasz swoje stare miejsca, Maćku. Słowo ATM, co ono oznacza?
ATM? Inicjały imion założycieli.
Ale tu mokro na przykład. Taki suchar słyszałem gdzieś. Od waszych kolegów.
Ale tu mokro.
Taki suchar. Parasole z NC+?
No, od ładnych paru lat. Tylko do tej pory było lato, to ten. Teraz zaczyna się jesień, to wyciągamy sprzęt. Trochę zakurzony, pajęczyna zdjęta i do roboty.
Czyli macie. A na zimę też coś macie? Jakieś pogrzewacze albo coś takiego?
Palta, szale, lisy, te sobole. Nie wiem, czy się zieloni nie doczepią i nie, może nie sobole, to tak.
Sobole? Dobra.
Parasol, aha, świetnie.
Coś macie?
Jeszcze nie rozdziewiczony taki.
Z NC+, tak? Będzie pani go rozdziewiczać?
No nie ja, tylko kolega.
Kolega?
No tak, zdaje się, że po tym, co stało się dzisiaj, to mamy 15 i 16 miejsce. No, mecz na przełamanie, no, tak żeby nikogo nie skrzywdzić, to powinien być remis, ale przegrany będzie dzisiaj miał ciężko.
Panowie, na co wam ta łódka?
Do pływania.
Nie?
Jest sens się malować w taki deszcz, czy nie?
No je, no podobno jest, wiesz. Ale zobacz jaką trumnę, chłopaki.
Tylko się rozmarzy.
Powiem ci, to jest tak niemęskie, to jest tak bezsensowne, no ale kurde, no wiesz.
Ale to widać chyba wszystko, tak?
Na szczęście, wiesz, tak, spod tak pięknej ręki, no to wiesz, no.
No, czy przynajmniej obcuje pan z kobietą troszkę dzięki tej całej funkcji.
Tak, chociaż tyle, nie?
Co powiedziałeś?
Pozdrawiam mamę.
Pozdrawiasz mamę?
Pozdrawiam mamę.
Dobrze. Mama też cię pozdrawia chyba.
Okej.
Jest okej.
I tą ładną panią jeszcze pozdrawiam.
Okay. Młody panią pozdrowił.
Dziękuję.
Powiedział, że jest pani ładna.
To ode mnie. Od Wiktora.
Ma jakieś szanse, czy nie bardzo?
Pomyślimy.
10% chyba. Chłopaki, zajmijcie się może dziewczynami w waszym wieku, nie? Na początek.
A ta pani nie w naszym?
Pilnuję, żeby dobrze trenowali?
Szkoda się.
Lepsze zdjęcia wychodzą z ukrycia, tak?
Pani wie coś więcej o tych dzieciach?
Oczywiście Wiktoria właśnie gra w piłkę, także w drużynie no, radzą sobie świetnie.
Mhm. Gra lepiej niż chłopcy?
Na pewno tak, <laughs> jak to kobieta.
Wiktoria, pani mówi, że lepiej grasz w piłkę niż chłopcy. Prawda?
No, może prawda, nie wiem sama.
Panie sędzio, tam strasznie pada, to może odpuścimy jednak dzisiaj.
No niech pan spróbuje to załatwić, zobaczymy.
Już pani przestało padać.
Przestało.
Tak, może pani już się pozbyć tego niewygodnego parasola. Przepraszam, muszę panu powiedzieć, że przestało padać już.
Dziękuję.
Ustawia już pani kamerę?
Tak, tak.
Wcześniej lepiej się przygotować?
Tak, no trochę za wcześnie przyjechałam, no ale jestem wcześniej, więc będę.
Może pani jeszcze kawałek meczu sobie zobaczyć.
Mam szczerze, to mnie to kompletnie nie interesuje.